Zobaczcie, tak to wygląda przy przeprowadzką.
Y, ogółem są jeszcze święta, ale y, my jesteśmy po świętach ogółem.
Ogarnię. Święta są za dwa dni. Tak, Darek już wyniósł choinki, już tam sprzątamy. Czekamy na jedzonko, zamówiliśmy sobie...
Spokój jest taki.
Lubisz zrobić takie porządki?
Tak.
To się cieszę. Darek przestawił tak jak chciał, tutaj jest więcej teraz miejsca.
Zawsze tak chciałem.
Będziemy siedzieć teraz naprzeciwko siebie, na pewno ekipa się ucieszy.
O, i zobacz, tutaj jest ile przestrzeni. To jest takie mam uczucie, że dobrze się, się czuję, jak nikt mnie nie przytłacza, wiesz?
Mhm, że nikt się tu z boku nie siedzi na głowie.
Nie, że nikt nie siedzi, nie jest, nie ma bałaganu i to tak jak jest tak spójnie. Podoba mi się to.
No i nasze kwiaty wróciły, słuchajcie, u naszego sąsiada tak urosły. Są takie bujne, naprawdę urosły.
Bardzo dziękujemy.
Dbaliście, dbaliście, Mirek, dbałeś. Nie wiem, kto dbał, czy ty, czy Monika, ale ktoś tu dbał o te kwiaty. Nie są nawet podlane, ale powiem wam, że super. U nas w domu wszystkie umarły, wszystkie. No a tak w ogóle zobaczcie, jaka jest pogoda. Widać coś. Tam Cyberpunk. O, widać. Jest nasz e, mural piękny.
Jedzenia?
W ogóle wam nie mówiłam, ale proponowali mi współpracę przy promocji tej gry. E, natomiast coś tam się nie dogadaliśmy, chyba pani, która się do mnie odezwała, nie, nie kojarzyła, jaki mam kanał.
I chcecie, miałeś game, gameplay nagrywać?
Nie, nie chodziło o gameplay, tylko coś związanego z grą. Nie wiem dokładnie. Fajne klimaty, ale jakoś jak nie wypaliło. No ale tak wam <laughs> mówię, tylko jako taką ciekawostkę. Czasem, no dużo dostaję propozycji współprac właśnie takie, co nie wypalają, bo albo nie jest moja bajka, albo wiecie, albo ktoś nie wie, wiecie, pisze zbiorczego maila do wielu osób, także...
Nie robimy wszystkiego, już jesteśmy na takim etapie, że możemy sobie selekcjonować produkty.
Nie, nie, na szczęście nie robimy wszystkiego. Nie wiem, czy chcę te gazety tu na wierzchu, ona też chyba bałagan, jak są takie gazety.
Nie, one znikają.
No to dobrze. Co tu będzie stało?
Będą kwiaty. Tu przyjdzie jeszcze jeden dywan, bo proporcje mi się nie zgadzają, ja feng shui zabu zaburzę.
Jakie świeże? No. Feng shui? No.
Yy, będzie stał taki wazon i będą co tydzień nowe kwiaty, świeże.
Świeże. Yes. I owoce, i kosze owoców nasze.
Tak, i będą ko kosze owoców i jeszcze jak będzie czwarteczek, piąteczek, jakiś taki poczęstunek inny. I will, I will see.
I will see. O, ktoś tam chodzi.
A podgapiłem trochę od sąsiadów, naszych wspaniałych tutaj agencji obok, bo oni też mają taki barek i oni sobie też tam takie rzeczy kładą.
<laughs> Tak.
No, taki, taką zieloną szafę mają.
A to widziałam, że ten...
Zieloną bardzo.
Ale tam chyba mieli takie potwierane butle czegoś, jakieś takie...
Nieważne co tam mają, ważne, że mają.
Dobrze. Okej, wracam do rozpakowania paczek. Powiem wam, że pierwsza raz do mnie przyszła paczuszka z Selfie Room, ale jest tak pięknie zapakowana. Takie cudowne pierniki są dodane. W ogóle mam w tym roku fazę na pierniki, tak jak nigdy nie przypadałam, to pierniczki. No i słuchajcie, wszystkie ich rzeczy są w taki prążek. To podobno przyszło do mnie prosto ze szwalni prawie, że. Bo jeszcze z właścicielką marki rozmawiałam właśnie, jak wybierałam sobie kilka rzeczy. Mm, piękne, piękne. Pięknie zapakowane. Jestem ciekawa właśnie, jak będą wyglądały. Może nagram jakieś mierzymy. Przejrzymy sobie rzeczy tej marki. Trochę osób siedzi w biurach. Idziemy na część wspólną.
Darek dostał zupkę w kubełku dzisiaj.
To w wiaderku.
Co?
Ale ja plastikiem nie będę jadł, bo mi potnie usta, wiesz?
Co? Mamy to.
Teraz sobie przeciąłem.
A, no to weź normalne sztuce, pewnie, ja też chcę normalne.
No. Okej.
Mmm, ja mam też, pałeczki. Czerwone curry z krewetkami. Dawno nie jadłam, a jest ostre, uuu, jak pierun, ale przepyszne z ziołami. Darek wciąga zupę. Dajcie znać, czy lubicie.
Czego szukasz?
Skarpet.
Skarpet prezentowych?
Skarpet szukam prezentowych. No nie mogę ich znaleźć, ktoś się przełożył. Udało się?
Nie. Pakujemy prezenty, słuchajcie.
Dobrze.
Na święta. Jeszcze trochę mam roboty. Tu już trochę spakowałem, więc jest, jest progres. Ale mamy nowy sposób, nie piszemy imion, bo dzieciaki będą rozdawali prezenty. Więc robimy naklejki. Widzicie? <laughs> Tutaj babcia Basia ma akurat Hello Kitty. Druga w nocy, piętnaście po drugiej prawie. Wszystkie prezenty spakowane. To jest tylko część oczywiście dla yy, połowy naszej rodzinki. Reszta tutaj w kartonie i też są nam dzienniki, więc super. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Ja zaczynam od dekorowania stołu. Idziemy do naszej sypialni. Łóżko niepościelone, Dariusz. Co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Wszyscy oczywiście pracowici ludzie zaczynają od tego, żeby pościelić łóżko. Na pewno. Dobrze. Lecę do mojej kopalni obrusów. O, to nie tu. To tu. O, to nie tu. Tu jest. O. Serwetki mam. Jest tu. I to jest ten obrus? To chyba ten. Jednak nie biały w tym roku, tylko taki z gwiazdkami. Srebrno-złote. Świecą się trochę. Pamiętacie ten obrus? On był dawno, dawno temu, kiedyś u nas na święta.
I, i cebulka, tak normalne słoiczki. Nie?
No, miły prezencik, no.
Do, do wina robimy sobie takie coś.
No wiem, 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 no. Taka zagryzka.
Także Gabriela nie musi kupować nic, bo Gabrieli serów pit. Kupiłam Amsterdamer.
Moi drodzy, wyląduje na moim stole. To jakieś uciechane choinki i przepiękne świece, które kupiłem już wow, na przecenie na Black Friday. I dopiero dzisiaj odpakowałem. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda i tu choinki będą pomiędzy. Ale super te świece, o wow. Duże są, ale fajne. Tą największą postawię gdzie indziej. Opcjonalnie, może żeby nie zasłaniać tutaj o widoku. To mniejsze będzie lepsze. Fajnie to wygląda. Tak to wygląda. O, w różnych miejscach rozstawiłem. Teraz tu jedzenie przyjdzie. Jeszcze brakuje, słuchajcie, tu jedzenia. Karolina dzwoni po rodzinach i przyjaciołach z małą. Składają życzenia. Tutaj nasza choinka i prezenty. Żeby nie było, Karolina mi też pomaga oczywiście.
Wiesz co, no ja siedzę z młodą od, ma od, od małego, chciałam powiedzieć.
Od całego dnia. Jak Karolina siedzi z młodą, z racji tego, żeby mi się to nie pchała. Na... Ej, moi drodzy, ja wziąłem się za małe porządki. Trochę w szafce tutaj. Przysypuję te w workach, co mam, żeby więcej się zmieściło. I zrobiłem sobie porządki tutaj w przyprawach. Mam tylko mąki. Mąka, mąka, mąka. Jeszcze dodam tutaj właśnie tą migdałową i erytrytol, bo jest używany często u nas. A tu mi się pali przepiękna świeczka. Słyszycie, jak strzela? Wspaniale pachnie. Uspokaja mnie zawsze sprzątanie. Nie wiem, czy wy też tak macie? Super są te pojemniki. Naprawdę mi się sprawdzają cały czas. O.
Ja mam full glam, bo nagrywałam make-up, słuchajcie. A z tyłu za mną pranie, ale powiem wam, że od kiedy mamy suszarkę, to jest mi sto razy łatwiej, bo nie musimy za dużo rozwieszać. Oczywiście rozwieszam jakieś tam rzeczy, żeby wyschły.
No i wysuszone jest od razu.
Ale wiesz, tam jest jeszcze trochę wilgoci, ona nie suszy do stu procent większości rzeczy. Więc rozwieszam jeszcze tam jakieś nasze na przykład jakieś koszulki, koszule. Dajcie znać, jakie macie doświadczenia z mm, suszarkami. Jestem bardzo ciekawa. Suszarkami do odzieży oczywiście. Nagrałam dzisiaj Get Ready. Tu mam jeszcze jakiś kalendarz ostatni. Tu już jest nagrany, tu było mierzymy. Co my tu jeszcze mamy?
Tutaj właśnie to Get Ready nagrywałam. Powiem wam, że podkład mi się zupełnie nie sprawdził. Musiałam zmywać i robić od nowa. Tutaj też miałam jakiś test. To było też jakiś test.
A Karolina, gdzie jest ta skakanka taka fajna?
A chyba u mnie w pufie.
A ja, moi drodzy, będę robił sobie tutaj siłkę. Siłki zamknięte, ale będę miał swoją własną i zamówiłem ławeczkę. Muszę ją tutaj poskręcać. Mam nadzieję, że dam radę. Ja oczywiście świr pod względem <laughs> tego, żeby to najpierw sprawdzić, czy to się działa, bo później jak mi się coś nie działa, to jestem bardzo zły. Matę kupiłem taką dwa na sto i składam. Moi drodzy, siłka <laughs> zrobiona. Powiem wam, że się zmęczyłem się, bo biegałem teraz. Tu sobie zawsze kładę iPada i oglądam coś, mam słuchawki oczywiście. Jestem padnięty, idę się wykąpać. <laughs> Sam sobie dałem wycisk. Pierwszy raz w ogóle tak trenowałem trochę tutaj, żeby bieganie, ale nie jakieś takie pompki, przysiady i, i podnoszenie ciężarów, więc jestem, jestem z siebie zadowolony. A ja, moi drodzy, składam tutaj domek mm, z piernika, choinka, konik bujany, tutaj yy, odśnieżarka do, do śniegu. A na kolacjonę tuńczyk. I przyszedł do mnie Adam. Jak ci smakuje?
Petarda.
Tak? Jest dobre?
Zapraszamy, jeszcze się jeden robi.
<laughs> Jeszcze jeden został. Tak, mamy kolację, a Karolina nie przepada za tym takim tuńczykiem stekiem, więc będzie miała zupę pomidorową.